Pójdą na referendum lub nie pójdą. My swoją pracę musimy wykonać, przedstawić społeczności lokalnej stan aktualny. Przechodząc do konkretów. Przypominacie sobie Państwo sprawę Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. To zostało w prasie na rzecz notatki prasowej. Sprawa została uruchomiona. Finał jest posiedzenie Komisji Rewizyjnej, która przyjmie ten protokół lub wniesie ewentualne uwagi. Pan prezydent. Konkluzja z tej kontroli. Zespół kontrolny to dwie osoby, Tadeusz Bobrowski i Ryszard Kruk. I tak, prezydent nie przekazał dokumentacji dotyczącej promocji PGK spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Prezydent odmówił przekazania jakichkolwiek dokumentów dotyczących przygotowania. A przypomnę, że podatek śmieciowy będzie zatwierdzała Rada Miejska i to jest kompetencja Rady Miejskiej. I wysokość tego podatku to jest przede wszystkim koszty ponoszone przez przedsiębiorców.